Witam Państwa serdecznie w naszym nowym programie o książkach Instytutu Pamięci Narodowej pod tytułem PrzystanekKsiążka. Zaczynamy od spotkania z autorytetem w dziedzinie historii najnowszej i współczesnej, panem profesorem Wiesławem Wysockim. Witam, panie profesorze.
Witam, panie redaktorze.
Pretekstem naszego dzisiejszego spotkania jest najnowsza książka opublikowana przez wydawnictwo Instytutu Pamięci Narodowej. Książka, która jest jednocześnie albumem i biografią w jednym, poświęconą bohaterskiej postaci młodego księdza kapelana z 1920 roku, księdza, dzisiaj majora Ignacego Jana Skorupki. Skąd się wziął Ignacy Jan Skorupka jako młody kapelan na polach bitwy pod Ossowem?
Myślę, że zagrożenie bolszewickie dotknęło właściwie całą Polskę, wszystkich Polaków w równym stopniu. Ksiądz Skorupka studiował w Petersburgu, a właściwie w Piotrogrodzie, bo tak się to miasto nazywało już od 14 roku. Potem duszpasterzował pod Moskwą i w Klińcach. To były tereny, które objęła rewolucja, więc znał bolszewików trochę z autopsji. Pomagał ewakuować Polaków z Rosji do macierzy i sam ostatnim transportem też się zabrał. Więc jakby miał podwójną jeszcze wrażliwość na to. Do tego dochodzą także potrzeby wojska, które wyrażał naczelny wódz Józef Piłsudski, kiedy zwracał się do kardynała Kakowskiego o dobrych kapelanów dla armii. Bo wiedział, że potrzeby te techniczne, powiedzmy, uzbrojenie, wyposażenie, wyżywienie, no to wszystko, co jest potrzebne fizycznie żołnierzowi, by dobrze walczył, musi być dopełnione przez czynnik duchowy. Musi żołnierz wiedzieć, dlaczego walczy, jaką ma motywację i to było podstawą wystąpienia naczelnego wodza do kardynała. Biskupi zobowiązali się 5% swojego duchowieństwa oddać wojsku.
Dużo ochotników w sutannach trafiło w szeregi Wojska Polskiego.
Obliczamy, że w 20 roku było około 1000 kapelanów. Oczywiście nie wszyscy wytrzymywali, bo nie było przygotowania do służby kapelańskiej, więc nie wszyscy wytrzymywali tę presję, jaką stwarza wojsko i sytuacje wojenne, a stąd zmiany były czasem dosyć częste. Tym niemniej jednak warto podkreślić, że kapelani spełnili wówczas swój obowiązek. I to, że nagłośniona jest sylwetka księdza Skorupki, to jest No, można powiedzieć przypadek czy znak opatrzności, bo stał się symbolem 20 roku i Bitwy Warszawskiej, bo obok niego jest drugi kapelan, ksiądz Stanisław Rozumkiewicz, który został wysłany przez swojego dowódcę na tyły. Był ranny i przy okazji chory, ale chciał pozostać koniecznie w linii, ale dowódca wymusił na nim ten powrót i z eszelonem rannych, kiedy wycofywali się, napadli na nich kozacy i wszystkich zarąbali. Między innymi także ksiądz Rozumkiewicz, pochowany pod Lidą najpierw, a dzisiaj spoczywający na cmentarzu Orląt we Lwowie. Tylko że o księdzu Rozumkiewiczu nikt nie pamięta, a ksiądz Skorupka jest jakby symbolem tych wszystkich kapelanów, którzy wówczas tak bardzo ofiarnie służyli.
Swoją śmiercią ksiądz Ignacy Skorupka wpisał się w panteon bohaterów w sutannach, bo trzeba powiedzieć o księdzu Brzósce, potem ksiądz Ściegienny, aż po księdza Popiełuszkę i kolejnych księży pomordowanych przez SB w latach 80., czy aż do 89 roku. Ci księża nam patronują. Czy z ich postawy wypływają jakieś nauki?
Myślę, że można mówić o tym, że w jakiś sposób są naszymi prorokami. Może to zbyt wielkie słowo, ale w tym dawnym znaczeniu biblijnym jest coś tego, że patrzy się na tych ludzi jako na wzór, jako na swoiste sumienie, symbol, wezwanie. I ponieważ ksiądz ma specyficzną misję oddziaływania na innych, to liczy się właśnie to oddziaływanie. Każdy z tych kapelanów spełnił swoją misję i stał się swoistym drogowskazem dla innych, dla swoich podopiecznych, dla nawet pokoleń, bo to jest przecież przekaz ponadczasowy. Te sylwetki kapelańskie mówią nam w każdych okolicznościach o tym, że trzeba realizować to, co to najprostsze od początku chyba zarania naszych dziejów hasło, dewizę swoistą: Bóg i Ojczyzna.
Panie profesorze, pana książka to jest album biograficzny. To jest coś więcej niż sama biografia, czy ewentualnie przyczynek do większej biografii.
To jest taki chyba gruntowny przyczynek do biografii. Wprawdzie zdjęcia nie są dokumentem, ale każdy z nich ma tutaj wartość swoistego dokumentu, faktografii pewnej. A dodałem jeszcze trzecią część, czyli wypowiedzi innych duchownych, poczynając od różnych manifestów, oświadczeń, orędzi, pokazania. Bo to jest wszystko szalenie ważne, jak ten przekaz tej osoby jest niesiony na kolejne pokolenia. I tutaj poprzez biskupów polowych już III Rzeczpospolitej, ale także przecież i okresu międzywojennego, jak i choćby biskupa Zawitkowskiego, który bardzo emocjonalnie odnosi się do tej postaci księdza Skorupki, no jest ta swoista dzisiaj siła oddziaływania księdza Skorupki jako te pewnego takiego wzoru do naśladowania. Oczywiście nie w warunkach wojny, ale do takiej konsekwentnej działalności.
Ksiądz major Ignacy Jan Skorupka 1893-1920 to album biograficzny, który warto przeczytać, wziąć do ręki, przeglądnąć i po prostu mieć i czerpać z niego tą głębię postaci i działań duchowych księdza Ignacego Skorupki. Gościem Państwa i moim był pan profesor Wiesław Jan Wysocki. Bardzo dziękuję, panie profesorze.
Dziękuję.
Państwa i moim gościem dzisiaj jest pan profesor Patryk Pleskot. Witam.
Witam serdecznie.
Panie profesorze, nasze spotkanie przy okazji jednej z pana najnowszych książek. Książka, o której dzisiaj rozmawiamy, poświęcona jest stosunkom dyplomacji Stanów Zjednoczonych do Karnawału Solidarności pod tytułem Karnawał po amerykańsku.
Skupiam się w tej książce na pokazaniu dokumentacji wytworzonej w okresie tzw. Karnawału Solidarności, czyli od sierpnia 1980 roku do grudnia 1981 roku, przez placówki dyplomatyczne Stanów Zjednoczonych rozlokowane w Polsce, czyli przede wszystkim ambasadę z siedzibą w Warszawie, ale też dwa konsulaty, jeden w Krakowie, drugi w Poznaniu. Zasadniczo jest to wybór źródeł, ale wybór źródeł dość specyficzny. Jak popatrzymy sobie na charakterystykę tych dokumentów, to one tak naprawdę w swoich oryginalnej postaci są nadal niedostępne dla badaczy. Tutaj mamy do pewnego rodzaju do czynienia z źródłami z drugiej ręki. Z drugiej to nie znaczy, że gorszej czy mniej ciekawej. Mianowicie to, co prezentuję w tej książce, to są tłumaczenia oryginalnych angielskich dokumentów wytworzonych przez placówki dyplomatyczne, tłumaczenia dokonane przez kontrwywiad PRL-u w tym okresie. Otóż
Czyli właściwie ciekawsze to są dokumenty te wytworzone przez Służbę Bezpieczeństwa i kontrwywiad.
w pewien sposób tak, ponieważ otwiera tu tam się zupełnie nowa perspektywa. Okazuje się, że kontrwywiad PRL-u, czyli głównie Departament II MSW, był w stanie wykradać dokumentację placówek dyplomatycznych, głównie amerykańskich, zresztą nie tylko w okresie karnawału, ale jak popatrzyłem sobie na zbiór tych tłumaczeń. To jest mniej więcej okres od połowy lat 70. do 89-90 roku, kiedy te materiały się urywają, tak to można by określić. Czyli mówimy o kilkunastoletniej operacji wykradania poczty dyplomatycznej, głównie amerykańskiej, ale nie tylko. Tak więc przez pryzmat tych dokumentów widzimy nie tylko to, co myślały i robiły te placówki dyplomatyczne w okresie karnawału, ale też dostrzegamy to, co kontrwywiad potrafił z tymi materiałami zrobić, czyli przechwytywać i je tłumaczyć. Mamy więc dwie perspektywy. Ta najprostsza, taka najbardziej bezpośrednia, można by powiedzieć, czyli właśnie dokumenty wyprodukowane przez placówki dyplomatyczne, ale przefiltrowane przez działalność kontrwywiadu i przez tą całą aktywność tłumaczeniową. Ja sobie zadałem pytanie na początku, kiedy do tych materiałów trafiłem, czy to nie będzie jednak pewne nadużycie? To znaczy, czy nie ma tutaj obawy, że ten kontrwywiad coś tutaj konfabulował, te tłumaczenia nie są dobre, tłumaczył tylko niektóre materiały. To pytanie sobie poważnie zadawałem, ale jest tak, że pomiędzy tymi dokumentami trafiają się czasami oryginały i można porównać te tłumaczenia. I one nie są językowo doskonałe. To trochę może widać nawet w tej publikacji. One są czasem często chropowate. Te tłumaczenia często są takie od strony polszczyzny nie są może filologiczne, natomiast kontrwywiadowi naprawdę zależało na tym, żeby się dowiedzieć, co Amerykanie myślą i te dokumenty są jednak dokładne.
Nie są filologiczne po prostu.
Tak więc możemy powiedzieć, że te tłumaczenia są dokładne i poprzez nie możemy rzeczywiście wniknąć do materiałów, które w swojej oryginalnej postaci normalnie nie są jeszcze dostępne.
Czy to przechwytywanie dokumentów i tłumaczenie ich implikowało działania wywiadu później? Czy następowały jakiś ciąg zdarzeń wywołany właśnie decyzjami politycznymi?
To jest bardzo trafne pytanie, bardzo zasadne, też je sobie zadawałem i wciąż zadaję, też bardzo trudne do odpowiedzi. Wiemy, że kontrwywiad próbował stosować różne prowokacje, na przykład wysyłając tak zwanych fałszywych oferentów, czyli osoby, które proponowały usługi wywiadowcze, tak naprawdę współpracowały z SB. Wiadomo też, że wśród tych kontaktów polskich rozmówców, którzy właśnie kontaktowali się z ambasadą czy z konsulatami, byli tajni współpracownicy MSW czy SB. Natomiast ja nie widziałem dokładnie takiego materiału, który by pokazywał, że przechwyciliśmy tą informację i wykorzystamy je do konkretnej działalności operacyjnej, do dezinformacji. To nie znaczy, że takich rzeczy nie było. Po prostu trzeba tutaj jeszcze głębiej pogrzebać.
Jak Amerykanie patrzyli, czy amerykańscy dyplomaci patrzyli na karnawał Solidarności w świetle tych dokumentów?
W świetle dokumentów wytworzonych przez placówki dyplomatyczne Stanów Zjednoczonych w Polsce w okresie karnawału, powiedziałbym, że Amerykanie wiedzieli zaskakująco niewiele. Oni nie mieli właściwie większych kontaktów w świecie robotniczym. Jak rodzi się Solidarność, to oni dopiero próbują budować te relacje w środowisku robotniczym. Dość powiedzieć, że z Wałęsą po raz pierwszy bezpośrednio spotkano się dopiero w listopadzie 1981 roku. Bardzo późno. Tak więc z jednej strony widzimy pewną, no może bezradność to jest za dużo powiedziane, ale ograniczone możliwości dotarcia do źródeł informacji, zwłaszcza w tych środowiskach nowych, które nagle powstają w ramach Solidarności, ale z drugiej strony, żeby też nie przesadzić w tym Negatywnym postrzeganiu widać też pewną, powiedziałbym, żarłoczność Amerykanów. Znaczy ich interesuje naprawdę wszystko. Oni są w stanie spotkać się z każdym, od aparatczyków partyjnych, przez dziennikarzy Trybuny Ludu, no po oczywiście po robotników, studentów, czy nawet młodzież, czy seminarzystów z seminariów duchownych. Tak więc rzeczywiście wszechstronność prób zdobywania kontaktów, ale z drugiej strony też jednak pewna bezradność w obliczu fenomenu, który się rodzi, którym jest Solidarność i do którego dopiero trzeba się dostosować, do którego dopiero trzeba zbudować kontakty, a czasu jest mało, bo ledwie 16 miesięcy.
Czekamy w takim razie na drugi tom Karnawału po amerykańsku, znając pana dociekliwość, będzie równie obszerny albo jeszcze większy i znajdzie się tam wiele dodatkowych wątków tej działalności. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Bardzo dziękuję.
Karnawał po amerykańsku, czyli Solidarność w oczach dyplomacji amerykańskiej. Zapraszam do lektury i dziękuję Państwu za uwagę. Państwa i moim gościem w studiu jest pan dr Tomasz Łabuszewski, którego właściwie przedstawiać nie trzeba. Witam, panie doktorze.
Dzień dobry, panie redaktorze.
Spotykamy się dzisiaj przy nietypowej okazji wydanych dwóch serii komiksów, którym pan patronuje naukowo. Jedna seria o srebrnych na szlakach walki o niepodległość, a druga seria poświęcona Bitwie Warszawskiej czy rokowi 1920. Pan jest pomysłodawcą tych serii.
Tak, obydwie serie bezsprzecznie związane były z okrągłymi rocznicami, które obchodziliśmy. Myślę tutaj o stuleciu odzyskania niepodległości i stuleciu Bitwy Warszawskiej. I jeśli chodzi o komiksy dotyczące Srebrnych, no niewątpliwie chcieliśmy wykorzystać popularność mającej już 10 zeszytów serii Wojenne Odyseje Antka Srebrnego i pokazać coś, co naszym zdaniem jest bardzo istotne, a mianowicie ciągłość międzypokoleniową postaw patriotycznych, to znaczy pokazać przodków owego Antka Srebrnego, którzy no, przekazali mu w genach tą miłość do ojczyzny i sięgnęliśmy do trzech różnych wątków. To myślę tutaj o pierwszym komiksie Srebrni na szlakach niepodległej, pokazując trzech przedstawicieli tej rodziny wyrastających w trzech zaborach, którzy różnymi drogami zmierzają do jednego wspólnego celu, czyli do sklejenia z tych trzech odrębnych organizmów jednego państwa polskiego. Tutaj takim zwornikiem, który całej rodziny jest postać dziadka Melchiora, mieszkającego w trójkącie Trzech Cesarzy, który jest powstańcem styczniowym i on jak gdyby wyznacza no właśnie pewien katalog postaw kolejnych pokoleń tej rodziny. Natomiast w tym roku w związku ze stuleciem Bitwy Warszawskiej postanowiliśmy pokazać losy owych trzech przedstawicieli rodziny Srebrnych, czyli Jana, Mikołaja i Kacpra, których już czytelnicy poznali 2 lata wcześniej, ale pokazać ich na szlakach samej Bitwy Warszawskiej, pokazując jej złożoność, bo oczywiście nie ujmując obrońcom samej stolicy i zmaganiom pod Osowem, no ta bitwa miała różnych wiele wątków, które toczyły się na różnych polach i tak staraliśmy się umieścić naszych bohaterów w trzech różnych rodzajach broni, czyli w broni pancernej, w lotnictwie, w kawalerii, ażeby właśnie pokazać tą złożoność tej bitwy.
To nie jest pana pierwsza przygoda z komiksem. Jako naukowiec jednak pan patronował już kilku wcześniejszym seriom, między innymi Tropem Wilczym, ale jednak jako naukowiec zajmuje się pan inną dziedziną, bardziej ciężkim kalibrem nauki. Więc jak się pan odnajduje w komiksie?
No to jest tak, że pewne wybory wynikają też z doświadczeń rodzinnych, to znaczy ja starałem się poprzez szykowanie pewnej oferty edukacyjnej wzbogacać wiedzę swojej córki, która niejako rosła z tymi komiksami. I również miałem świadomość, że naukowe publikacje, w których uczestniczę od około 20 lat, mają dosyć wąski krąg odbiorców. Dzisiejszy, zwłaszcza młody odbiorca wiedzy historycznej, no, dąży do tego, żeby ten obraz był zwizualizowany, to znaczy no przede wszystkim podstawowym źródłem informacji jest internet, a jeżeli już spojrzymy na publikacje, to widzimy w ostatnich latach zdecydowanie renesans komiksu europejskiego, nie tylko to jest wątek, który dotyczy samej Polski. I niewątpliwie za sięgnięciem po ten rodzaj publikacji też miały doświadczenia z okresu młodości. No, ja jestem osobą wychowaną w czasach PRL-u, gdzie dominowały wyłącznie komiksy o charakterze propagandowym, ale niejako na nich się wychowałem. I przez wiele lat wolnej Polski z pewnym zdziwieniem patrzyłem, że nikt nie stara się zdyskontować tego zainteresowania komiksem u kolejnych pokoleń osób zainteresowanych historią. Co więcej, te komiksy z czasów PRL-owskich, jak Podziemny Front, Kapitan Klos, czy już nie dotyczące historii, ale też w niektórych odcinkach mających z nią styczność, czyli Kapitan Żbik, są wydawane przez różne firmy w sposób zupełnie bezrefleksyjny, a nikt jak gdyby nie stawia czoła tym właśnie produkcjom. I stąd też pomysł na ową serię, których bohaterami są dowódcy polowi podziemia antykomunistycznego, czyli Wilcze Tropy, czy też drugiej serii, która dotyczy okresu II wojny i najważniejszych zdarzeń bojowych, dywersyjnych zaprojektowanych przez Polskie Podziemie Niepodległościowe, czyli w imieniu Polski Walczącej. No muszę powiedzieć, że takie historie jak akcja na Kuczerę, akcja pod Arsenałem, no to są tematy, które przez wiele lat leżały na ulicy i czekały, żeby ktoś je podniósł i narysował, tak, dokładnie.
Narysował.
I kolejne nakłady, które się rozchodzą tutaj w księgarni Instytutu Pamięci Narodowej, no wyraźnie pokazują, że ten pomysł był trafiony.
No i Antek Srebrny, który jest hitem w szkołach podstawowych i średnich.
No tutaj to sytuacja była wyjątkowo kuriozalna, no bo poza historiami Tytusa Romka i Atomka, które w mniej lub bardziej ułomny sposób starały się w ogóle zainteresować młodego człowieka historią, w zasadzie nie było żadnej oferty. Stąd też ten pomysł, ażeby na przykładzie jednej postaci w takim układzie linearnym pokazać historię właśnie od września 1939 aż do tak naprawdę ostatnich aktów wolnej Polski, ostatnich tych dramatów roku 46 czy 47 z zaakcentowaniem no, tej dramatycznej historii wszystkich tych bohaterskich obrońców Kresów Wschodnich, którzy stracili własne domy i niejednokrotnie zmuszeni byli kończyć życie na emigracji.
Pozostaje teraz oczekiwać na potomków Antka Srebrnego, którzy będą budowali podziemie w czasach stanu wojennego.
No to zostawiam może specjalistom od tego odcinka historii najnowszej, natomiast nie ukrywam, że wymyśliliśmy już formułę nowej serii komiksowej dla dzieci, która będzie miała tytuł Ada, Adam i Hamlet na tropie tajemnic i która będzie obejmowała okres od 39 do 89 roku.
Czekamy zatem niecierpliwie. Dziękuję za rozmowę. Państwa i moim gościem w studiu był pan dr Tomasz Łabuszewski.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.